Siema ziomeczki. Trzeba się wbić rytmy, ale to nie jest duży zawodnik, żeby wejść w bity, tak? Lecę sobie tutaj. Tak. Lecę sobie tutaj. Ło! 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 Robię sobie tutaj duże many, many. Siema, jestem tutaj z moim moimi frytkami. Ej, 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 jej, jej, ej, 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 ej. Yo, mam koło siebie pająka, pająka w dupie ma dużego przedsionka, ej, ej, jest tu hot dogini, jest tu hot dogini i jemy se tu spaghettini. Yo, jest tu fotelini, jest tu fotelini i jemy se spaghettini. Yo, mam tutaj żelki o smaku jabłkowym, jeszcze wiśniowym, jeszcze truskawkowym, jeszcze jabłkowym, zielonym. Lecę sobie tutaj. Mam na sobie ty, bo wjechałem buldożerem do ściany mego kolegi, mego kolegi. Ej, ukradłem ze Empika grzane dla mojego psa Fafika. Ej, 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 ej. Mam tutaj biały sobie aktywator. Aktywator światła biały. Aktywuje się go za pomocą przycisku czerwonego.
Ten przycisk czerwony jest za konduktorem. Ej, yo, mam tu siatkę czarną, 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 jak twoja <clears throat> jej, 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 jej. Mam tu kierownicę czarną, ha, ha, ha. Widelec na podłodze leży koło mnie. Mam koło siebie taki brud, że popierdoli mnie. Ej, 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 ej. Mam koło siebie Pana Jezusa. Jezus jest najlepszy. Mam tutaj też puchar cyganowy, znaczy się ceglany. Robię many, many. Chodź tu z nami robić many, many. Mam dużo pieniędzy. Yo. Chodź z nami do kasynka. Zagrać w pokerka. Chodź zarobić pieniędzy trochę. Yo. Giorgio automaty. Lecę sut bez, lecę sute, su, suty, suty mam bez taty. <laughs> Mam tutaj niebieskie ściany, bo oczywiście mam many many. Mam koło siebie jakiś zielony plusik. Jak nie ten zielony plusik, to wydupi ci siusik. Mam koło siebie też zielone drzewa. Zielone jak moje many many. Nie tylko many many, bo też marihuany. Ja, to jest kolor marihuany. Ej, ja, do widzenia, <laughs> do widzenia, do widzenia, dzenia, dzenia. Lecę z YouTube bez gienia. Nara, nara. Woo!